Książeczka, która kompleksowo podchodzi do tematu masonerii. Oczywiście, jak sami wiecie, to nie jest żadna bajka, żadna teoria spiskowa. Masoni istnieją, masoni są wśród nas, organizują się. Nawet niedawno we Wrocławiu powstała nowa loża masońska. Gdańsk, jak pewnie wiecie albo nie wiecie, był swego czasu siedzibą masonów. Tam było tych masonów bardzo dużo. No i najwidoczniej nic się nie zmieniło, patrząc po tym, co się dzieje w Gdańsku. Kolejna książeczka też na temat masonerii, o tytule Masoneria zdemaskowana, biskupa Jerzego Dillon. Biskup tutaj stawia odważną tezę, kto jest antychrystem i jaki związek ma tutaj z tym antychrystem masoneria. Jest też wątek żydowski, wątek judaizmu. Bardzo ciekawa pozycja. Przeczytałem ją chyba w jeden dzień. Rewelacja, naprawdę ją serdecznie polecam. No i trzecia, odnośnie tajemnicy fatimskiej. Jak sami wiecie, w 1944 bodajże jeden z pastuszków, pastuszka, święta Łucja, spisała tajemnicę, trzecią część tajemnicy fatimskiej. No, Watykan wtedy nie zdecydował się na jej opublikowanie z jakichś względów, no i rzekomo Jan Paweł II ją ujawnił w 2000 roku. Wielu ma wątpliwości, czy faktycznie ujawnił pełną treść.